Siemanko, tu DarkBoyZbo, a to jest Wolne Miasto. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam parę zdjęć. Tak, trochę zdjęć będzie. Powiem wam, co tu się pozmieniało. A więc tak, dodałem ten samochodzik sportowy. Dodałem drzewo i sówkę. Tak, i jeszcze parę rzeczy tu się pozmieniało, ale to już zobaczycie na zdjęciach. Tak. Tak to wygląda. Wolne miasto, moje miasto, Lego miasto. Jeszcze chciałem was zaprosić na mojego Insta, którego założyłem. Możecie zafollowować. Także tu gdzieś. Będę tu dodawał zdjęcia różne z kuchni, nie tylko i Lego i takie tam. Zapraszam.